Siemaneczko, jestem Julka, mam 13 lat, pochodzę ze Słupska, no i tyle. Dobra. W tych filmikach mam zamiar nagrywać różne vlogi, poradniki, no wiecie, takie filmiki. Możliwe, że w tych filmikach będą występować moi przyjaciele, no i no. Zazwyczaj będę w nich pokazywać, co robię, co lubię, gdzie lubię chodzić, co lubię robić, gdzie chodzę, no i gdzie przebywam. No. Tylko chciałabym, żebyście mnie polubili, no i w ogóle, bo chciałabym rozkręcić to wszystko, co robię. Ale wątpię w to, no ale warto spróbować, bo na serio chcę to robić. No i może zdobędę potem parę fanów takich, no i w ogóle. Wiem, że wydaje się na początku dziwna, ale może potem mnie polubicie. No i rozkręci się to wszystko, będę miała fanów, będziemy mogli czasami porozmawiać na Skype'ie, no i w ogóle. Mam Face'a, mam Instagrama, mam Snapchata, mam Aska. Podam to wszystko wam, ale tylko bez takich obraźliwych na przykład zdjęć albo na przykład bez ogólnie obrażania, bo to jest na serio mocno niefajne. I no i ja na serio chciałabym być lubiana przez was i żeby nikt się we mnie nie wyśmiewał, bo to wcale ten dla mnie nic nie znaczy. Będę robić to, co robię nadal, jeżeli będą hejty i w ogóle będę to wszystko usuwać, na przykład komentarze albo coś. Dobra, jak macie jakieś pytania, prośby, podpowiedzi, no to wszystko w komentarzach. No, wszystko w komentarzach, albo coś tam na przykład na fejsie wiadomość mi wyślecie. No dobra, postaram się to wszystko podać pod koniec filmiku. Na razie to sobie wszystko zapiszę na kartce. No, pod koniec filmiku to podam dla tego, Że tak oto nie zapamiętacie. Dobra. Julia Wierzchnicka. Moja koleżanka i mój kolega też nagrywają filmiki, ale oni to o różnych grach i w ogóle, a ja w ogóle nic, a nic nie mam zamiaru nagrywać o grach, bo to uważam troszeczkę chore, że aż tyle osób to nagrywa, tak się jarają tymi wszystkimi grami w ogóle. Sama kiedyś grałam w Minecrafta, no ale to tylko w to, na przykład Lola nienawidzę, Team Fortress też nienawidzę, kiedyś to troszeczkę tam lubiałam sobie postrzelać i w ogóle. No, bym jeszcze coś opowiedziała o sobie, no ale nie mam pojęcia, więc jak coś chcecie jeszcze o mnie wiedzieć, to pytajcie śmiało, ja na wszystko odpowiem. No chyba, że to będą jakieś takie głupie pytania, no to nawet takich nie piszcie, no bo to jest nie do zniesienia po prostu, żeby naśmiewać się na przykład z innych albo coś w tym stylu. Pierwszy filmik z tego to może będzie jutro i tam bym chciała przedstawić moją kolekcję bransoletek z gumek. No i może jeszcze opowiem, co dzisiaj, co jutro robię, no i w ogóle. Ale tak z grubsza jutro idę wyrobić zdjęcie do legitymacji autobusowej i idę do mojego gimnazjum, żeby zrobić tę legitymację. No i to tak może zajmie z 2-3 godziny. A potem jeszcze chyba wyjdę z moją koleżanką, może do Jantara, nie wiem. No ale to może was nie interesować, więc już chyba będzie koniec filmiku. No, nie mam teraz za bardzo co mówić. No a miałam podać Aska i Instagrama. No i Snapchata. Ask to będzie z dużej litery Juleczka AA 125. Instagram Julia Wierzchnicka, bez żadnych kropek, wszystko z małej i razem, bez spacji. No i Facebook to też Julia Wierzchnicka.
A Snapchat jula.hej. No tam wysyłajcie różne rzeczy, ja tam witam Was z otwartymi rękoma. Mam nadzieję, że mnie polubicie. No i w ogóle. No to cześć.